Suddenly piece yourself back together now. Now, what's your vision?
Barbara Sołtysik i Jan Englert, dlaczego im nie wyszło? W przeszłości Barbara Sołtysik, siedemdziesiąt pięć lat, i Jan Englert, siedemdziesiąt pięć lat, byli jeden z najpiękniejszych paragraf. Urodziwi, utalentowani i niezwykle pracowici. Wówczas jeszcze nic nie zapowiada, bo kreska e ich miłość zakończy się w atmosferze skandalu. Choć kreska Barbara Sołtysik od siedmiu lat występuje w barwach S Z C Z, cia, do dzisiaj kojarzona jest z Teres Bawolikow, kreska Onkowska z serialu Dom. Prywatnie była wtedy kreska on Jana Englerta, który w tym samym serialu zagra Rajmunda Wrotka. Miałam wówczas dwa domy i dwóch M kreska ów, kreska artuje pani Barbara. Moje serialowe kreska życie stało się C Z, ci rodzinnej codzienności. O domu zaczynali my z M kreska M rozmawia przy śniadaniu, a kończyli my przy kolacji, dodaje. W latach siedemdziesiątych byli jeden z najpiękniejszych paragraf. Urodziwi, utalentowani i niezwykle pracowici. Wówczas jeszcze nic nie zapowiada, bo kreska e ich miłość zakończy się w atmosferze skandalu. Barbara była córką lekarza z Wadowic. Jan, warszawiakiem z krwi i koci. Spotkali się na jednym roku w warszawskiej P W S T. Nie za bardzo za sobą przepadali, ale nawet się nie obejrzeli, kiedy dopadło ich gorce uczucie. Pobrali się w tajemnicy przed rodzin i władzami uczelni.
Jan przegrywa zawodów rywalizacji z kreska on, która otrzymywa wiele ciekawych propozycji. Zamierza nawet zrezygnować z zawodu. Narodziny ich syna Tomasza w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku zmieniły tę sytuację. A kiedy trzy lata później na świat przyszły bliźniaczki Małgorzata i Katarzyna, aktorka bez reszty powici basi wychowywaniu dzieci i prowadzeniu domu. O swoim niespełnieniu zawodowym nie mówi Bagie Bono. Na K kreska dym kroku za to podkreśla ba, kreska E jest dumna z M kreska A, który szybko stał się rozchwytywanym aktorem. Ich drogi zaczby się rozchodzi. Barbara wiedziała, kreska E ukochany podoba się innym kobietom. Po latach powiedziała nawet, kreska E był zbyt przystojny na M kreska A. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku, po trzydzieści trzy latach, aktorska para rozwiodła się. Jan Englert o kreska E psi wtedy ze swój student Beat Cibaków pięćdziesiąt L. Po rozwodzie Barbara odkrywa, kreska E samotną o kreska M i smak S Z C Z, A. Po latach zajmowania się rodzin, miała wreszcie czas dla siebie. Lubi przebywa z wnukami. Z byłym M kreska M utrzymuje dobre stosunki. Nie chowa mu razy. Pamiętam tylko dobre rzeczy, zapewnia.